Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem niemieckie piwo DAB Dortmunder Export, 5% alkoholu. Oryginalny styl z Niemiec. Tak tu piszą. W składzie jest, no po polsku piszę, woda, słód jęczmienny, chmiel, ekstrakt chmielowy. <clears throat> Żeby było śmiesznie, nie piszę nic po angielsku. Kupiłem tą butelkę w Home Bargain, może dlatego ona szła na jakieś rynki, nie wiem, chyba bułgarskie może? Albo ukraińskie, nie wiem. Bo cyrylicą piszę, ale nie wiem, jaki to język. A może było zawrócone z Rosji, <laughs> któż to powie, nie wiem. W każdym razie, tu nic ciekawego nie piszę. Zielona butelka, no oczywiście premium. Kapsel <clears throat> z logiem browaru DAB, DAB, <clears throat> które to jest skrót, który to jest skrót od Dortmunder Actien-Brauerei. DAB. Dobra, no to <clears throat> spróbujmy tego piwa. Ikona stylu Dortmunder Export. Bardzo ładnie wyglądające piwo. Piękna złota barwa. Klarowne. Z miłą pianą. Jaki aromat. <clears throat> Taki mocny, mocny pilsnerowski aromat. Żatecki chmiel. Dosyć mocno, ziołowo, przyjemnie. Fajnie, troszkę jakichś tam słodowych nut można wyczuć, ale ten ziołowy aromat jest dosyć <clears throat> przytłaczający i trzeba zwrócić uwagę na ten słód. Bardzo fajnie. Okej, spróbujmy. Wasze zdrowie. Takie średnie nasycenie. Fajne ciało. <clears throat> Pełne, ale takie fajne, zaokrąglone, miękkie. To chyba zaleta wody. Bardzo, bardzo przyjemne w odbiorze słodowe piwo. <clears throat> Tu nie ma zbyt dużo innych smaków. Lekka cytrynka. Trochę czuć tych chmieli w smaku też, takich samych jak i w aromacie. No i goryczka jest taka no, minimalna praktycznie. Troszkę czuć, Ale nie dużo. Jest to <clears throat> spokojne, słodowe, trochę mocniejsze piwo. Dortmunder Export. Przyjemne? No ale tak jak powiedziałem, no, to jest słodowe piwo. Na tym się opiera jego siła. Nie na jakichś dodatkowych smakach. Słodowość. I trochę chmielu. I tyle. Proste, a satysfakcjonujące. Naprawdę fajnie się to pije. Ma ono takie, wiecie, taki sesyjny wydźwięk. Bardzo, bardzo pijalne. Gładko wchodzi, no a później 5% alkoholu swoje robi. <clears throat> Ale dobrze się pije. Genialnie gasi pragnienie. Profil jest czysty, lagerowy. Tam nie ma jakichś dodatków do tego. No super. Warto spróbować. <clears throat> Poznać ikonę stylu Dortmunder Export na prawdziwej wodzie z Dortmundu. Miękkiej, przyjemnej. Tak, bardzo dobre. Miękkiej wodzie z Dortmundu? A czy tam przypadkiem nie jest twarda? Chyba twarda jest. Wiecie, że kurna, teraz coś mi się poplątało tutaj. Wyjaśnijcie mi w komentarzach. W każdym razie piwo jest bardzo przyjemne w odbiorze. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. <clears throat> Prześlijcie ten film swoim znajomym. No a jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie. Prosto.